29 maja w Szkole Podstawowej w Złotowie odbył się już 9. Majowy Piknik Dziecięcy. W imprezie uczestniczyło ponad 100 najmłodszych mieszkańców gminy Lubawa, uczęszczających do grup zabawowych, którzy przybyli wraz z rodzicami i opiekunami. Piknik jak co roku zorganizowany został specjalnie z myślą o integracji dzieci i rodziców ze wszystkich placówek prowadzących zajęcia dla dzieci w wieku od 3 do 4 lat. Motywem przewodnim tegorocznego pikniku był zamek. Pierwszą atrakcją przygotowaną dla najmłodszych było przedstawienie pod tytułem Śpiąca Królewna, które przygotowały uczestniczki Klubu Aktywnych Mam z Łążyna.
Przed laty w dawno zapomnianym królestwie żyli sobie dobry król i dobra królowa. Nie byli jednak w pełni szczęśliwi, ponieważ nie mieli dziecka. Pewnego dnia, ku radości wszystkich, wreszcie królowa powiła córeczkę. Mała królewna urodziła się o wschodzie słońca, dlatego dano jej imię zorzy porannej Aurora. W całym królestwie rozbrzmiewały dzwony. Radosna wieść rozeszła się wśród mieszkańców krainy. Po 7 dniach król i królowa postanowili uczcić narodziny córki wielką uroczystością.
Z rozkazu króla ogłaszam wszędzie, że jutro uczta udana będzie. A kto się króla radością cieszy, niech na biesiadę do zamku spieszy.
Po tej wieści ruch niemały zapanował w zamku całym. Wielkie stosy jadła poju na tę ucztę zgromadzono. Zaproszono na nią wszystkich, biednych i bogatych, starych i młodych. Przybyły również 3 matki chrzestne małej królewny.
Wróżki, Aurora, Flora i Melodia. Wszyscy pragnęli ujrzeć małą królewnę. Punktualnie o 8:00 rozpoczęła się uroczystość zaprezentowania królewny ludowi królestwa i ogłoszenia trzech wróżek jej matkami chrzestnymi.
Drodzy przyjaciele, drodzy sąsiedzi i kochane wróżki. Jak wiecie, od lat staraliśmy się o dziecko i oto je mamy. Jesteśmy wdzięczni za ten cud. Kiedy rodzi się królewskie dziecię, matki chrzestne obdarowują je prezentami, jakimi tylko one potrafią obdarować. Czas, abyście przekazały jej swoje dary.
Ja, Flora, obdarzam cię urodą, abyś szczęśliwą miała młodość.
Przyjm, królewno, dar dobroci, która życie Twe ozłoci.
Niech królewna żyje nam!
Panie i panowie, pijcie córki mojej zdrowie!
Wiwat, wiwat, niech żyje nam! Teraz przyszła kolej na Melodię i ona chciała obdarować księżniczkę, gdy nagle...
Nikt od lat jej nie widział. Myślałem, że nie żyje.
Pewnie jest wściekła, że nie została zaproszona na uroczystość.
A więc wszyscy w całym królestwie zostali zaproszeni na uroczystość małej królewny. Myśleliście, że to ujdzie mojej uwadze? Choć nieproszona, jestem!
Proszę cię, zostaw moje dziecko!
Księżniczka jeszcze nie otrzymała daru ode mnie. Ja, Odelia, daję jej dar śmierci. Tydzień po 16. urodzinach księżniczka ukłuje się rzeczonym kołowrotka w palec i padnie na ziemię martwa.
Melodio, Melodio, jeszcze ty nic nie ofiarowałaś naszej córce.
Zmień zaklęcie złej Odeny.
Nie potrafię zdjąć klątwy, ale potrafię ją zmienić. Księżniczka rzeczywiście ukryje się w wrzecionem, ale nie umrze. Zapadnie w głęboki sen, który będzie trwał 100 lat i jeden dzień. 101 dnia zostanie obudzona przez pocałunek królewskiego księcia i będzie wiodła życie spokojne i szczęśliwe.
Dziękujemy Ci, Melodo, za dar życia dla naszej córki.
Król rozkazał spalić wszystkie kołowrotki w całym kraju, by jego córka uniknęła klątwy złej wróżki.
Był w bardzo dobry, mądry król. Był bogaty, ale w zamku w lesie król. Nie miał żony, więc niestety ściskał żal. Był srebrny po królewce smutno miał. Mała więc smutna królewna, której rozbawić nigdy nie mógł nikt.
Pewnego razu podczas letniego spaceru księżniczka dziwnym trafem znalazła się w najwyższej wieży zamkowej, skąd dochodziły równie dziwne dźwięki. To w małej izbie staruszka pewna wszedła idź błatką na kołowrotku. Chodź, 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 chodź. I tu królewna zaciekawiona lekko, dotknąwszy rączką wrzeciona, krzyknęła. Padła, a wraz i w tym momencie zasnęło. Zasnęło tak, jak chciało zaklęcie, a wraz z nią zasnęło całe królestwo.
Gdzie jesteś, śpiąca królewno? Gdzie szukać ciebie mam? Mój śpiew obudzi cię na pewno. Królewno, czy słyszysz mnie? 100 komnat ma to zamczysko, gdzie szukać ciebie mam? Czy jesteś daleko, czy blisko? Królewno, ja nie wiem sam.
Książę Ryszard pokonał ciernistą ścianę, która okalała zamek, a cudowna tarcza pomogła mu ujść z życiem. Następnie widziany głosem serca dotarł do komnaty, w której spała królewna.
Nareszcie cię odnalazłem. Jaka ty jesteś piękna.
Książę, pochyliwszy się nad królewną, pocałował ją w usta. Obudziła się ona, a wraz z nią całe królestwo.
Co się stało? Kim ty jesteś, miły panie? Czy już pora na śniadanie?
Ach, królewno, 100 lat spałaś, czas już wstawać.
100 lat? To dlaczego? Uff, ciągle mi się chce spać.
Królewno, czy zostaniesz moją żoną?
Ależ oczywiście, mój książę.
Królewna się zgodziła, rodzicom księcia przedstawiła.
Mamo, tato! Oto książę, on po latach stu dziś obudził mnie ze snu.
Książę, jeśli chcesz, to z ochotą przyjmujemy cię na zięcia.
Po tańcach i przedstawieniu nadszedł czas na wspólny piknik na kocach, na który kosze pełne smakołyków przygotowali rodzice. Po posiłku przyszedł czas na wspólną zabawę. Dzieciaki zostały podzielone na grupy, które kolejno odwiedzały przygotowane sektory.
Koniku drogi. Jedna noga tupie, druga noga stuka, koń skacze sobie, hop, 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 koniku drogi. Zatańczymy śmieszny taniec, mały taniec, przyklejaniec, teraz brzuszki przykleimy, wesoło zatańczymy.